Mówią, że prawdziwa miłość nie patrzy na wygląd. Ale w świecie, gdzie liczą się pozory, czasem trzeba wielkiej próby, by odkryć, kto naprawdę ma serce. Adam był jednym z tych ludzi, którzy mieli wszystko. Przynajmniej tak myśleli inni. Pochodził z bogatej rodziny. Prowadził firmę ojca i mieszkał w nowoczesnej willi na obrzeżach miasta. Uśmiechnięty na zdjęciach, elegancki, pewny siebie, ale w środku pusty. Jego życie było jak gra, ciągłe udowadnianie czegoś, komuś, samemu sobie. Pewnego wieczoru, podczas spotkania z kolegami w ekskluzywnej restauracji, temat rozmowy zszedł na kobiety. Jeden z nich, złośliwy i pijany, rzucił w jego stronę wyzwanie. Ty, Adam, pewnie nie potrafiłbyś się zakochać w kimś, no w kimś naprawdę innym. Zaśmiał się. W jakiejś grubszej, zwyczajnej babce. Bez makijażu, bez kasy. Adam, urażony i pod wpływem alkoholu, odpowiedział z przekąsem. Założysz się? Tak zaczęło się coś, co miało być tylko głupim żartem. Zakład między mężczyznami. Że ożeni się z kobietą, która kompletnie nie pasuje do jego świata. Kilka dni później poznał Martę. Była sprzedawczynią w małym sklepie spożywczym na przedmieściach. Miała ciepły uśmiech, ale ciało, które w dzisiejszym świecie wielu uznałoby za zbyt duże. Nie dbała o modę. Nosiła proste sukienki i włosy związane w niedbały kok. Każdego, kto wszedł do sklepu, witała słowami: Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Adam wszedł tam przypadkiem, choć może los chciał inaczej. Z początku widział w niej tylko cel zakładu, ale coś w jej spojrzeniu sprawiło, że nie potrafił oderwać oczu. Nie było w nim wstydu ani kompleksów, tylko łagodność i spokój, jakiego sam dawno nie czuł. Zaczął przychodzić coraz częściej. Najpierw po wodę mineralną, potem po pieczywo, a w końcu tylko po to, by z nią porozmawiać. Marta opowiadała o swojej mamie, którą się opiekowała, o marzeniu, by otworzyć małą cukiernię, o tym, że wierzy, iż dobro zawsze wraca. Adam słuchał i milczał. Po raz pierwszy od dawna nie musiał udawać. W jego głowie toczyła się walka. Z jednej strony zakład, duma, śmiech kolegów, z drugiej ciepło, które czuł, gdy widział, jak Marta poprawia fartuch i uśmiecha się nieśmiało. Pewnego dnia zaprosił ją na spacer. Poszli nad rzekę, gdzie wiatr unosił zapach wilgotnych liści. Marta opowiadała o dzieciństwie, o tym, jak ludzie potrafią być okrutni, ale też o tym, że nigdy nie wolno przestać wierzyć w ludzi. Adam słuchał i coraz bardziej czuł, że coś w nim pęka. Z każdym dniem było mu coraz trudniej pamiętać, że to wszystko zaczęło się od żartu. Zaczął ją naprawdę lubić, a może nawet coś więcej. Ale nie potrafił przyznać się ani przed sobą, ani przed nią. Bo jak wytłumaczyć, że pod maską eleganckiego mężczyzny kryje się ktoś, kto zaczął tę relację od najgorszego kłamstwa? Marta nie miała pojęcia, że stała się częścią zakładu. Dla niej Adam był po prostu kimś, kto po raz pierwszy widział w niej człowieka, a nie tylko jej ciało.
Ufała mu. A on coraz częściej myślał, że nie zasługuje na to zaufanie. Wieczorem, gdy wracał do swojego pustego domu, patrzył w lustro i widział w oczach obcego człowieka. Co ja robię? Pytał siebie szeptem. Ale następnego dnia znów szedł do sklepu, bo nie potrafił inaczej. Nie wiedział jeszcze, że wkrótce jego głupi zakład stanie się największym sprawdzianem życia i że to właśnie Marta nauczy go, czym naprawdę jest miłość. Mijały tygodnie. Adam coraz częściej odwiedzał sklep, coraz dłużej z nią rozmawiał. Marta przyzwyczaiła się do jego obecności, do dźwięku dzwonka nad drzwiami, który oznaczał, że przyszedł ten elegancki pan. Mówiła o nim matce z uśmiechem, jakby w jej życiu po latach ciszy i obowiązków znów zapaliło się światło. Adam czuł, że jego uczucia wymykają się spod kontroli. Zaczęło się od żartu, lecz teraz wszystko było prawdziwe. Jej śmiech, jej zapach, jej oczy. A jednak nad wszystkim wisiała ciemna chmura. Zakład. Tamtego wieczoru koledzy znów spotkali się w restauracji. No i jak, panie Adamie? Zapytał z przekąsem ten sam, który pierwszy rzucił wyzwanie. Podobno już ją poderwałeś. Może zaprosisz nas na wesele? Zaśmiał się, a reszta dołączyła do śmiechu. Adam zbladł. W jego środku coś się zagotowało. Wstał gwałtownie od stołu. Nie jesteście warci, żeby o niej mówić, rzucił i wyszedł. Ale było za późno. Ktoś z nich nagrał rozmowę i chcąc zażartować, wysłał ją dalej. Następnego dnia Marta siedziała w sklepie, gdy młoda klientka pokazała jej filmik. Słychać było głosy mężczyzn. Założę się, że ją poślubię, żebyś wiedział, że mogę mieć każdą. Głos należał do Adama. Świat Marcie zawirował. Przez kilka minut nie mogła oddychać. Później tylko zamknęła sklep i poszła do domu. Matka pytała, co się stało, ale Marta milczała. Tego dnia płakała długo, cicho, w poduszkę, żeby nikt nie słyszał. Gdy Adam przyszedł wieczorem, drzwi były zamknięte. Następnego dnia też. Napisał wiadomość, potem kolejną. Bez odpowiedzi. Po tygodniu zrozumiał, że stracił ją na własne życzenie. Zaczął szukać sposobu, by ją przeprosić. Ale jak naprawić coś, co zbudowało się na kłamstwie? Poszedł do sklepu, choć wiedział, że to ryzykowne. Marta była za ladą, chłodna, spokojna, obca. Marta, ja... To nie tak miało być, zaczął. Nie mów mi, jak miało być, przerwała cicho. Ja ci wierzyłam, Adam, a ty mnie sprzedałeś za śmiech swoich znajomych. Każde jej słowo bolało jak cios. Adam próbował tłumaczyć, ale ona tylko odwróciła wzrok. Odejdź, nie chcę cię więcej widzieć. Po raz pierwszy w życiu zrozumiał, co to znaczy naprawdę coś stracić. Wracał do domu jak cień człowieka, który kiedyś był pewny siebie. Firma, pieniądze, znajomości.
Wszystko wydawało się bez znaczenia. Minęły miesiące. Adam zamknął się w pracy, ale nie potrafił skupić się na niczym. Zaczęły docierać do niego pogłoski, że Marta opiekuje się chorą matką i że ich sklep ledwo się utrzymuje. Pewnego dnia, gdy przypadkiem przejeżdżał obok, zobaczył ją. Niosła ciężką skrzynkę z towarem, pot spływał jej po czole, ale na twarzy miała ten sam spokojny wyraz. I wtedy zrozumiał, że mimo bólu, to ona wciąż ma w sobie więcej siły niż on. W nocy napisał list. Nie przeprosiny w pośpiechu, lecz długie wyznanie o tym, jak bardzo żałuje. Włożył go do koperty i zostawił pod drzwiami sklepu. Ale Marta nie odezwała się. Tydzień później wydarzyło się coś, co miało wszystko odmienić. Do firmy Adama zadzwoniła jego asystentka. Panie Adamie, ktoś zostawił dla pana paczkę bez nadawcy. Po chwili dodała. Jest w środku list i zdjęcie. Adam otworzył kopertę. Na zdjęciu była Marta, w białym fartuchu, w cukierni. Uśmiechnięta, promienna, a pod spodem krótka notka. Nie żywię urazy. Dziękuję, że dzięki tobie zrozumiałam, ile jestem warta. Marta. Serce mu zamarło. Czy to był znak, że wciąż ma szansę, czy ostateczne pożegnanie? Nie wiedział, ale wiedział jedno. Nie może pozwolić, by ta historia skończyła się w ten sposób. Chwycił kluczyki, wybiegł z biura i ruszył w stronę adresu, który był na odwrocie zdjęcia. Nie przypuszczał jednak, że gdy tam dotrze, czekać będzie coś, co całkowicie odmieni jego życie. Bo gdy otworzył drzwi cukierni, zamarł. Przepraszam, że przerywam, proszę napisz w komentarzu, skąd nas słuchasz. Uwielbiamy wiedzieć, skąd docierają do nas wasze serca. Czy to z miejscowości w Polsce, czy może z drugiego końca świata. Dziękuję. W powietrzu unosił się zapach świeżych drożdżówek i ciepłej wanilii. Mała cukiernia, skromna, ale pełna życia, tętniła rozmowami klientów. Za ladą stała ona, Marta. W białym fartuchu, z włosami spiętymi w kok, uśmiechała się do starszej pani, która właśnie wybierała ciastko dla wnuka. Adam zamarł w progu, nie wiedząc, czy powinien podejść, czy odejść. Marta podniosła wzrok i zobaczyła go. Jej uśmiech zgasł, ale nie było w nim już gniewu, tylko spokój. Dzień dobry, powiedziała cicho, jakby to był każdy inny klient. Adam podszedł powoli. Przyszedłem, żeby ci podziękować i przeprosić raz jeszcze. Głos mu drżał. To, co zrobiłem, było haniebne. Nie zasługiwałem, żebyś mnie wysłuchała, ale musiałem tu przyjść. Marta skinęła głową.
Nie musisz już. Czasem trzeba kogoś zranić, żeby oboje zrozumieli, kim są naprawdę. Podała mu małe pudełko z napisem drożdżówki z sercem. Mm, to dla ciebie i dla pamięci. Adam wziął pudełko, ale nie ruszył się z miejsca. Marta, ja naprawdę nie mogę o tobie zapomnieć. Wiem, że nie zasługuję na drugą szansę, ale chciałbym choć pomóc. Spojrzał na wnętrze cukierni. Widzę, że spełniłaś swoje marzenie. Tak, odparła z łagodnym uśmiechem. I wiesz co? Może to dzięki tobie. Gdyby nie tamto upokorzenie, pewnie nigdy nie miałabym odwagi spróbować. Czasem złamane serce potrafi wyrosnąć silniejsze. Chwilę stali w milczeniu. Adam patrzył na nią z podziwem. Nie była już tą samą niepewną kobietą z małego sklepu. Promieniała pewnością siebie, spokojem i ciepłem, które przyciągało ludzi. On natomiast czuł się nagi, pozbawiony masek i bogactwa, które nagle nic nie znaczyło. Wiesz, odezwała się Marta, kiedyś myślałam, że miłość to bajka, ale teraz wiem, że to codzienne wybory. To szacunek, którego zabrakło między nami. Adam skinął głową. Wiem. Ale jeśli kiedykolwiek będziesz potrzebować pomocy, wsparcia, czegokolwiek, będę. Nie jako ktoś, kto cię skrzywdził, ale jako człowiek, który się czegoś nauczył. Marta spojrzała na niego długo. W jej oczach pojawił się cień wzruszenia. Wierzę, że tak będzie, ale na razie pozwól mi żyć po swojemu. Adam uśmiechnął się smutno. Mm, oczywiście. Wyszedł, zamykając za sobą drzwi, a dzwoneczek nad nimi zadzwonił delikatnie, jakby żegnał dawną historię. Zatrzymał się jeszcze na chodniku i spojrzał przez szybę. Marta śmiała się do klientki, nalewała kawy, kroiła sernik. Była w swoim świecie, prostym, ciepłym, prawdziwym. I właśnie to najbardziej w niej kochał. W kolejnych tygodniach Adam często zaglądał do cukierni, ale już nie po to, by odzyskać jej serce. Kupował ciastka, rozmawiał chwilę, czasem pomagał przy rozładunku towaru. Ludzie zaczęli szeptać, że ten bogacz się zmienił. I rzeczywiście zmienił się. Zaczął wspierać lokalne firmy, pomagać potrzebującym. Nie dlatego, że chciał coś zyskać. Chciał po prostu naprawić to, co w nim było puste. Pewnego dnia Marta zaprosiła go do środka po zamknięciu. Wiesz, powiedziała, wycierając ręce w fartuch, czasem myślę, że życie to taka długa lekcja. Jedni uczą się na cudzych błędach, inni muszą popełnić własne. Ale najważniejsze, żeby w końcu zrozumieć. Adam uśmiechnął się. I żeby umieć przebaczyć. Tak, odpowiedziała.
Bo bez przebaczenia nie ma spokoju. Zgasły światła w cukierni, a przez szybę widać było tylko ich sylwetki na tle zachodzącego słońca. Nie wiadomo, czy jeszcze kiedykolwiek byli razem, czy tylko przyjaciółmi. Ale jedno było pewne. Oboje odnaleźli coś, czego szukali. Spokój, sens i prawdę o sobie. A narrator mógłby dodać, czasem los prowadzi nas przez wstyd i ból, by pokazać, co naprawdę liczy się w życiu. Nie wygląd, nie pieniądze, nie pozory, tylko serce. Bo choć Adam przegrał zakład, wygrał coś o wiele cenniejszego – własne człowieczeństwo. Dobro, które zrodziło się z błędu, wróciło do niego w postaci spokoju i pokory. A ty? Czy potrafiłbyś wybaczyć komuś, kto zranił cię tak głęboko? Podziel się, jeśli wierzysz, że nawet z największego kłamstwa może narodzić się prawdziwe dobro.